Siemaneczko, z tej strony Andrzej, witam was w kolejnym odcinku z naszej polskiej serii Polscy Gospodarze. I dzisiaj bierzemy się za uprawę pod siew i prawdopodobnie będziemy siać, także bierzemy się do roboty, nie ma co zwlekać. To po, znaczy dwa pola, jedno pole mam do uprawy, jedno pole mam już gotowe do siania, także, także Tigo. Jadymy. Piątka i ogień. Na polu sobie posiałem jęczmienia, znaczy pszenicy. O, sąsiad sieje. Poczekamy, zobaczymy, jak to idzie. Leży na tą czterdziestkę Tigo. Czy trójka debil. O, hej.
Tu tam.
Co ty zrobiłeś? Czemu żeś to zgasił w trakcie?
Jak w trakcie?
Znam sąsiad, jak to ci do siebie?
A no dobrze, dobrze, ziemia elegancka, piękna, ładnie przeschła.
Ty, a co tu? A co tu jedno ziarko, tam drugie, co tak rzadko sieje?
Nie rzadko, tu jest właśnie tak gęsto, widzisz?
Jojo, dobra, pa.
A?
Matko, kurek jest na czwórce. No jadź ta tymi rumplami, no. Jadź tu Mazdu. Ja ale nie.
No tak właśnie robisz. Zakorkuje wszystko i G G jest później.
No jeszcze słowo. No, jedno pole posiałem pszenicy. Ten tutaj, o, to na po prawej stronie elegancko. Będę trzeba to jeszcze przebrunować, no ale tam mówię, na końcach wszystko będzie posiane. Teraz jadę uprawić tamto takie te małe pole. U, u sąsiada w odcinku je ten. Dawałem tam nawóz pod korzeń, dałem elegancko Tigo. O to, tą co orałem w poprzednim. Tigo.
Baira.
Dobra, idzie to jakoś. Chyba. Nie no, idzie w ogóle.
No i tak to jest. Co tam sąsiad powiesz ciekawego, Tigo?
O?
Co tam powiesz ciekawego?
No, cicho, ziemia piękna, jest to u ciebie ładnie przeleciane, uprawka wcześniejsza była robiona dzień wcześniej, żeby ładnie przeleciało, przeschło i teraz się sieje elegancko, zero, zero brył.
Ja. Jo, sucho jest tak sto dwa, ten żeby przeschło. Mhm. Ja to chyba sam piach.
Ładno wilgoć trzyma, jest elegancko, ziemia pierwsza klasa, nie ma co narzekać. Nawóz pod korzeń dodany,
<laughs> Jo.
zgodnie z planem, zgodnie z pomysłem, ze smakiem, nie to co u sąsiada.
O, ze smakiem. Eee, już zaczynasz, taka jesteś?
Byle jak, byle w siarku było ino w zimi, jakieś tam jedno, bo jedno na krzyż, resztę uzupełnią chwasty.
Mhm. Jada.
O!
Jo. Zobaczymy.
Prawda boli, co?
Jo, boli. Ała, i to jak?
No mówię.
Nie wiem, kurde, powiem ci, co tam siać, nie?
Powiedz.
A ty co tam w ogóle siejesz teraz tym swoim Tigo?
I co? I go.
Czy nie wiem, bo tam posiałem pszenicę. Tutaj e, też walę pszenicę. I na tamtym walnę jęczmień. Jo, dobra. Mi, że ładnie spuchnie zimie ten mój agregacik. Równiutko Tigo.
A ty go nie miałeś na złom wywozić?
Jo, na złom.
No mówię, że już się rozlatuje.
A ząb ten twój siewnik może puścić.
No, jest elegancki, no perfumy nieśmigany.
Mhm.
Człowieku.
Tigo.
Bagira. Rozumiesz, człowieku.
Weź się otrząśnij. Bądź sobą, ludziu. No i Tigo. Dobra, jadź.
Ty to glina, to tak trochę tym, bo miałem wziąć bruny i brunami, wiesz, przyciągnąć. Ale tu jednak jest ten. Jak się nazywa? Glina buca, nie?
No wiadomo.
Zawsze trochę tym agregacikiem. Lepiej to spulchnia. Z tyłu ten wał dwunastotonowy. Debil jak daje te czterdzieści, nam zaraz na złom pójdzie.
Nie bój się, cios siunkę swoją.
Mhm. Nie bój się. Jasne. No dobra, ja mam tu już zagregacunę. Jadę do domu. Tu się wieczór robi, chyba zdążę jeszcze posiać.
No. I Fajrant?
Jo. Chyba zdążę jeszcze posiać i przeprzebrunować.
No. No i no niby, niby. Przebrunować na pewno nie.
To do nocy.
Wątpię, wątpię.
Jo.
Bo w nocy słyszałem, że ten ma być natężenie paków, mają wszystko wyjść.
Jo. Matka jak debil sieje tym. No zajedzie się. Tio.
Nie bój się. Ja się o swoje bój. Bo ja słyszałem, że ona na trzy gary ledwo chodzi.
Jo. <laughs> Jo.
I to jeszcze ledwo.
Mm.
I podobno ten trzeci się kończy.
Tigo.
Zaraz będzie jak ciapek.
Mam więcej konia jak twoja czterdzieści o wiele.
Nie, moja czterdzieska jest podkręcana na pompie i ma e, osiemdziesiąt dziewięć koni.
Ja podkręcę. Skręcić co możesz.
Mhm.
Dobra.
Ty byś chciał mieć tak podkręcone sąd?
Jo, gdzie to mi siwniczek, kochany? Ale pierwszy posieję tu za tą chałupą. Dobra, ten kultywator w krzaki trzeba postawić, bo już w tym roku, w tym sezonie nie będzie, znaczy w tym roku w sensie nie będzie wykorzystywany dopiero na wiosnę.
No i tak właśnie dbał o sprzęty G R Daniel.
<laughs> Daniel do sprzęty. No bo widzisz sam. Tak jak beczu krowy.
Nie zakonserwuję ni nic, tylko od razu dobra, to skrzony.
<laughs> Jo.
I później, a bo pracowałoby to chyba na złom byli, bo takie stare.
Mm. Dobra, tutaj walę jęczmień. Tigo. Chyba ładnie.
Na swoich zimach, zimiach to ino żyto.
Jo. Szkoda, tu nie ma upraw. Ale co ja zrobię Tigo. W następnym sezonie prawdopodobnie się kupię R C W i będzie trochę wapna porozsiwać.
Jo.
Tigo. Majirka Wisz. No wiesz jak to jest, no Tigo Bajir.
I
<laughs> Ale to są fajne, fajne te pole za tą małą gospą. Podobają mi się, fajnie to wygląda.
jo.
No.
Mało, mało, mało.
Jo. Mało zimi, kapkę zimi. Ja słyszę to są czterdziestkę, ty jesteś tu gdzieś? Koło farmy jedziesz, czy co robisz?
Mhm.
Słyszę.
Ja mam farą.
Jak fajrant. A wały?
No, no.
No właśnie, na to.
To nie dzisiaj.
Ja nie dzisiaj, to kiedy?
Mm, Jutro z rana.
Jo. Teraz się robi takie rzeczy, a nie jutro.
Nie, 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 nie.
Mało, mało, mało.
Weź ty się otrząśnij, człowieku, bo jak pójdę do cienia, to no, no, no.
Czy, czy to jest mądre? To jest mądre, Tigo. Dobra. Jadziem. Ostatni przejazd tu robię, jadę na tamto. I na jesień będzie posiane. Wszystko. Czy nawet na wiosnę zostanie. Ma o wiele trącić. Wezmę to czy nie wezmę? Wezmę. Przyczniak i finał. I pula zrobione.
Już trochę?
No słyszę, słyszę. Wałujesz co?
Mhm.
Dobra. Teraz na tamto będzie pszenica. Pszenicę walę. <laughs> Nie mogę, nie. Twoje czterdziestki. Normalnie jakby w realu był gdzieś, nie? Siedział sobie w stodole i słyszę, jak sąsiad katuje ciągnik.
No, tak, ja nie katuję, ona będzie wzorowo.
Nie, ona tak lubi. Ona lubi, ona lubi ten klimat.
Teraz, teraz się wsłuchaj, jak pod górę się będzie już.
Już nie chcę tego słyszeć.
Weź, weź miód wyciągnij z uszu i słuchaj.
<laughs> Ale się pszenica, nie jakaś twoja śmieszna tak słuchać.
Ej.
A ja z tą Toyotą w lewo odbijam, Tigo.
I za tego lasku jeszcze słyszę, nie?
Okej, ty jesteś.
No, to, to moim małym polu naprzeciwko tych krowów tego Andre.
No. No zaraz mnie jeszcze bardziej słyszał.
A co? A, bo jeszcze tutaj. Gdzie? Ostatnie pole. Tigo. Powiem ci tutaj te pole. Ci powiem przyjemne, ale yy, takie szerokie, ale krótkie jest. Ci powiem, tak trochę się marnie tutaj coś robi na tym polu. Wiesz, o co chodzi.
Mm.
O, przyjechał debil. Boże! O tule! Widziałeś mnie?
Nie.
Jak mi na koło wyrwało. Ten silnik, powiem ci, jak jest pełny, to on też czuje ta sześćdziesiątka silnika.
Matko, matko.
Debile wszystko sieją we wrześniu, zaraz coś w październiku też.
Ogień. A się wróciła, słyszałeś?
No. No tyle ja słyszę non stop. Później, sąsiad, pomóż mi w zimę wyremontować.
Nigdy w życiu jeszcze tak nie było. Ta czterdzieści nie widziała remontu od nowości.
Mhm. Jasne.
To nie twoja sześćdziesiątka czy Bizon.
<laughs> No bizon tu miałem prawo, tak?
Mm. Bizon pierwsze co zrobił, jak odpalił, to zgasł.
No. Będę musiał kupić ropy do sześćdziesiątki, bo się kończy.
No paliwko lać.
No.
Matko, matko.
Nie mogę, debil, co daje tej tej, nie? Spokój się.
Nie, no jeszcze spokojnie, bo tu przywałowanie to już na spokojnie są.
No.
Teraz będę dawał, bo wjeżdżam na swoje.
Eee.
O! Ciężkie wałek.
No tak się dusi. Nie ma siły, złamie mnie.
Ale idzie, idzie, idzie.
Ty ja już jutro sobie zabrunuję.
Hm?
Mówię, że ja już sobie jutro to zabrunuję, się ciemno już się robi.
Mówię ci, mówię ci, jeszcze cię sobie.
Trzeba iść do chałupy, przątnąć się chwilę. Taka opcja. Debil. Wziąłem to.
Tio, no tu tio. Lubię na kierownicy.
<laughs> Nie wiem, co jej daje. Specjalnie musiała przyjechać, żeby pod górę, nie? Czy to jest mądre? Jak jeździ po drodze z tymi wołami, to jakby brak mu było czegoś.
Cicho przyjechałem, żeby się wkurzyć, żeby ja już mam zrobione, a ty jeszcze nie.
Ja już wracam też do domu.
Nie?
Ja jeszcze muszę za zabrunować. Dobra, ja to wracam do domu. Siewnik do stodoły i finał. Z tegorocznych siewów. No ja z tym matole.
Pomału, bo mi kręgi w wałach się rozwalą.
No to tak wszystko rozwalone. Debil!
Zajmuj się.
Jadź!
O, co robisz?
Wyłącz czymś to światełko. A to mi z tyłu tak daje, to osobę.
Ej! No i mądrze to? Co robi?
A.
No tylko kodowanie, video record.
Jo.
Matko.
No pozamiatane.
Dobra. Silnik czy do szajerka włożyć, ale czy mi tu się zmieści ten?
Do kraków.
Nie, akurat siewnik do szajerka. Zmieści mi się tu siewnik do garażu, fajnie będzie wyglądało, tylko muszę Władka przestawić. I go. Matko. Dobra. Jak się skrada. Jaki debil do szopy mi wszedł. Że? Dobra, wieje. Przymknąć te wrota. Matko. Jaki debil, co ty robisz, Matole?
Jo.
Dobra. Dobra, będę kończył ten cyrk. Także tak, no, to będzie chyba na tyle w tym odcinku, żeśmy sobie już posieli wszystko, można powiedzieć, na jesień już mam wszystko posiane. W kolejnym moim odcinku będę, będę, będę prawdopodobnie robił ten kiszonkę z trawy, tego orkana się odpali. Także będzie dosyć fajna akcja, także to będzie na tyle, siemaneczko.
Pa, pa.